Co tak naprawdę stało się z Vito Minecraft i czy ma on swój nowy, tajny kanał na YouTubie? Poznaliśmy prawdę i zaraz wam wszystko powiem. Niebezpieczne oszustwa na polskich serwerach Minecraft, Discordach i pokażę wam, jak temu zapobiec. Szymeq oficjalnie nagrał swój ostatni film, Konopski z mocnym wyznaniem odnośnie zarobków, a na koniec mam dla was kilka ciekawych newsów ze świata oraz nowości z YouTube'a. Dziękuję wam, widzowie, za tak piękne wyniki pod ostatnimi filmami, bo jest to po prostu niesamowite. Więc newsów będzie tylko więcej i wystarczy, że dobijecie tutaj 616 łapek w górę, a już za 2 dni dostaniecie nowe, świeżutkie newsy, więc zostaw teraz lajka. I widzu, pamiętaj, że żeby żaden temat ani news cię nie ominął, zostaw teraz suba z dzwoneczkiem, a wtedy masz pewność, że jesteś ze wszystkim na bieżąco. A zacznijmy sobie od ciekawego, ale raczej niezbyt przyjemnego tematu odnośnie miasta Poznań i popularnej galerii Posnania, która w nim się znajduje, bo ostatnio mogliście już słyszeć o dosyć głośnych akcjach nastolatków, które się w niej wydarzyły. Mowa tutaj o tych słynnych nastolatkach, którzy od jakiegoś czasu podobno mają stanowić nawet realne zagrożenie dla ludzi przebywających w galerii. Jak podają media, osoby grasujące w galerii mają mieć 13 lat, a nawet w niektórych przypadkach jeszcze mniej. Miały one również być pod wpływem alkoholu, a nawet środków odurzających. Wielokrotnie miało dojść do zaczepiania przechodniów i kradzieży. I dzieje się to nawet do teraz. Ogólnie w skrócie dużo osób również nazywa ich drillowcami, ale tymi niebezpiecznymi, więc ja nie wiem, ja tego wam nie potwierdzę, bo to chyba trochę zróżnicowane pojęcie i trochę się boję. Aktualnie zgłoszeń jest tylko więcej, ale wiadomym faktem jest to, że może być to spowodowane po prostu napompowanym tematem przez media. Jako ciekawostka, galerię na ten czas opuścił nawet KFUś w Carrefourze. Teraz przejdźmy do dosyć wyjątkowego filmu Pitera, który to opublikował na swoim kanale. Bo tak, jest to ten film i jest on o anarchii. I może wam się wydawać, ale co widzisz w nim takiego wyjątkowego? No to widzowie, że gdy obejrzymy film, albo chociaż jego kawałek, można zauważyć, że wygląda to jak taki tani serial w telewizji, można powiedzieć, wiecie, ale nic bardziej mylnego, bo film został w 100% wyreżyserowany i jest to taka, można powiedzieć, opowieść na filmie. Piter pisze w opisie również film w całości wymyślony i wyreżyserowany przeze mnie. Szczerze uważam, że to do mnie może akurat nie przemawia, ale myślę, że do dużej ilości osób może. Ale na pewno dla wielu będzie to również, wiadomo, coś ciekawego do obejrzenia. I na pewno jest to raczej coś rzadkiego, bo jeśli mamy już wyreżyserowane filmy do obejrzenia, to na pewno jest to raczej content typu Palion czy Wojan, no i wtedy są to raczej filmy typowo dla dzieci. Powinny być dostępne tylko i wyłącznie na YouTube Kids. A jeśli obejrzałeś odcinek, widzu, do tego momentu, to w komentarzach napisz hashtag prawda, a przypnę ci serce i oczywiście dodatkowo masz szansę pojawić się na naszej szefowskiej tablicy i serdecznie pozdrawiam wszystkie osoby, które aktualnie się na niej znajdują. Teraz przejdźmy do naprawdę ciekawego newsa odnośnie MrBeasta i jego wyznania, bo MrBeast pochwalił się niesamowitym wynikiem, który wygenerował jego pierwszy film na Xie, czyli dawniej Twitterze. Ponieważ na swoim filmie na tej platformie zarobił ponad 250 tysięcy dolarów, czyli mniej więcej milion złotych, co jest naprawdę niesamowitym wynikiem jak za jeden film. I szczerze mówiąc, jeśli tutaj będą aż tak duże zarobki, jeśli chodzi o Xa, mogą być one nawet większe niż na YouTubie, bądź więcej osób to po prostu powtórzy i może będzie to nowy format do filmów, takich już dodatkowych. W ostatnim filmie po raz kolejny wspominałem wam o pato youtuberze, który to postanowił stworzyć kilka tego typu filmów, które chyba nie muszę mówić nawet już jakie są, po prostu. Sami to zobaczcie. Teraz stwierdził, że znów to skomentuję, bo nie ukrywam, że w ostatnim filmie już nie próbowałem być dla niego, nie wiem, jakiś wyrozumiały, bo chłop jest naprawdę zje. I może nie jest to miłe, bo nie jest, ale tak po prostu jest i pokazuje on to na każdym kroku. Ja myślałem, że on udaje, ale jak widać nie. Nie zaprzestał i prawdopodobnie nie zaprzestanie takiego kontentu. No i napisał tak: dobra, przekichałeś sobie, robię na ciebie diss, panie komentarz. Droga wolna, tylko w tej piosence nie zapomnij ująć swoich zajebistych zachowań. Albo można powiedzieć Powiem tak, to prawdopodobnie ostatni raz, gdy komentuję poczyniania tego gościa. Masa osób mi pisała i po prostu mówiła, że go zgłosiła. Mam nadzieję, że ktoś z YouTube'a po prostu na to spojrzy, tak racjonalnie, bo jak na razie to nikt na to chyba nie spojrzał. Ja w dodatku spróbuję na czacie dla twórców w tej sprawie po prostu otrzymać jakieś informacje, bo myślę, że jest możliwe tego usunięcie. Także warto subskrybować, aby być ze wszystkim na bieżąco. Teraz coś o naprawdę ostatnio youtuberze, który bije absolutne rekordy. Mowa tutaj oczywiście o Konopskim, a teraz w sumie udzielił on chyba jednego z niewielu wywiadów dostępnych w internecie. Gdyby ktoś nie wiedział, to Mikołaj raczej stara się nie pokazywać swojego życia prywatnego, co ja osobiście szanuję i uważam za totalnie dobre. Na wywiadzie Konopski wypowiedział się w kilku ciekawych kwestiach, ale co najbardziej raczej was zdziwi, to temat zarobków z gry Fortnite, która to swego czasu była najpopularniejszą na świecie. Posłuchajcie, co powiedział.
No i to było coś w okolicach 10 tysięcy funtów, coś takiego. No, ale to no to fajne było, ale niektórzy i tak mieli więcej, nie? Niektórzy to potrafili to tam w setkach, setkach tysięcy złotych zarabiać z tego powodu twórcy.
Ale mówisz o Polakach, czy...
Tak, Polacy, Polacy. Z tego co wiem, to chyba najlepiej ten kod spieniężył Evron z twórców Fortnite'owych w Polsce.
Mhm. Znasz kwotę?
Nie, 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 ale to pewnie miliony są, nie?
No powiem wam, że to robi naprawdę wrażenie. A jak sam Konop wspomniał, Evron mógł z tego wyciągać nawet setki tysięcy miesięcznie, co jest naprawdę powaloną kwotą, jeśli chodzi o sam kod twórcy. A przypominam, że dochodzą do tego normalne zarobki ze streamów, czy po prostu z filmów z YouTube'a, no i oczywiście współpraca. Ale co ciekawe, No Fortnite w sumie coraz bardziej można powiedzieć, że wraca do tego miejsca, w którym kiedyś był, ale oczywiście do końca do niego na pewno nie wróci. Szymeq, czyli youtuber, którego możecie przykładowo kojarzyć jako właściciela jednego z największych serwerów w Polsce, czyli Coxcrafta, bo to on jest jego założycielem. I Szymeq jest oczywiście kojarzony również i to na przykład właśnie z YouTube'a, ale niestety już od dłuższego czasu, jak sam wspomniał na filmie, miał on dosyć mocne przerwy, albo po prostu nie był to content, którego jego widzowie by oczekiwali. Natomiast teraz finalnie dostaliśmy informację o tym, co dalej. Wrzucił film pod tytułem Ostatni film. Jak sam powiedział, daje on sobie ostatnią szansę na YouTube'a i będzie próbował dostarczać jak najlepszy content. I jego pierwszy film po tej w sumie można powiedzieć takiej lekkiej przemianie wypadł już całkiem nieźle i co, można życzyć tylko i wyłącznie powodzenia. Teraz temat, który uważam, że jest po prostu warty pokrótce do poruszenia, bo już tak naprawdę od kilku miesięcy mogliście słyszeć o mocnych skamach, jeśli chodzi o niektóre osoby na serwerach w Minecrafcie. Tak naprawdę na Anarchii czy serwerze Tobiasza występowało to masowo i takie sytuacje po raz pierwszy nasiliły się już jakiś czas temu i nawet wrzucałem wtedy o tym film. Ale teraz mimo wszystko temat dalej występuje, bo raczej ciężko jest to wyeliminować do zera. Chodzi tutaj przykładowo o wyłudzanie od was danych przy skanowaniu kodów QR, przez które możecie naprawdę sobie narobić problemów. Przede wszystkim ważne jest to, że na każdym serwerze nikt z administracji serwera przykładowo nie poprosi was o takie rzeczy. I ważne jest, aby bez względu na sytuację takowych informacji nie podawać. Wielu z was mi podsyłało takowe coś również na Discordzie, a co ciekawe, sam Wojan na swoim serwerze Discord również o tym poinformował na serwerze serwerowym jego. Cześć, zauważyliśmy, że niektóre osoby próbują was oszukać, kontaktując się z wami prywatnie, udając mnie, Wojana lub pod nieprawdziwymi nikami administracji, kontaktując się z wami, aby uzyskać wasze dane, kod SMS czy sam kod QR, gdzie jest to szkodliwe dla was. Na Anarchii były również oczywiście tego typu skamy, na przykład związane z różnego typu Discordami, ale nie tylko, bo często po prostu gracze chcieli oszukać poprzez wiadomości prywatne na serwerze. Pamiętajcie, aby na takie coś uważać i jak najbardziej chronić się przed takim czymś, czyli po prostu w nic nie klikać, ani nie zwracać uwagi, jeśli ktoś takie coś wam wysyła, bo na Discordzie również często to występuje. A teraz przejdźmy do głównego tematu, jaki dzisiaj dla was przygotowałem, a tyczy się on przede wszystkim Vito Minecraft i jeszcze jednego youtubera, którego ludzie dalej podejrzewają o to, że to nowy kanał Vito, a mianowicie Nubcia. Vito możecie kojarzyć przede wszystkim z YouTube'a, ale raczej zawsze nagrywał on content po prostu dla dzieci, bo dla dzieci raczej było to również też skierowane. Mogliście o nim również słyszeć w głośnej aferze na jego temat, w której to zostało mu zarzucone naprawdę dużo. Ze względu na krzywe akcje, które odwalał na swoich filmach, które po prostu tworzył i były one naprawdę złe. Przez co również prawdopodobnie odszedł z YouTube'a i nie wrócił do teraz. Gdyby ktoś nie wiedział, robił on przez jakiś czas naprawdę obrzydliwe filmy, które po prostu nigdy nie powinny się na jego kanale pojawić i to w sumie na żadnym, szczególnie dla dzieci. A niestety tak się stało. Potem, gdy naprawdę masa osób mu to wytknęła, postanowił odejść i wydać swoje oświadczenie, a od tamtego czasu nic więcej się nie dowiedzieliśmy. Następnie po jakimś czasie powstał kanał Nubcia, a ludzie byli wręcz pewni, że to on. Fakty są takie, że po prostu nie. Nubcio to nie kanał Vito.
Nie, nie jestem Vito, jestem Nubcio, a Mysia to Mysia, a nie Bella. Mam nadzieję, że Bella zdementuje wszystkie plotki i potwierdzi moje słowa, no bo na odpowiedź Vito raczej nie mamy co liczyć. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, jak mogę wam to udowodnić, że mówię prawdę. Rozumiem, że wielu z was jest zawiedzionych, bo mimo krzywych akcji Vito, których zapewne żałuję, czekacie na jego powrót. Przepraszam, że nim nie jestem, iż na to liczyliście, ale nigdy nie robiłem świadomie nic, abyście w ogóle pomyśleli, że mogę nim być. Zlepek niefortunnych wydarzeń i sytuacji, które wpasowały się w szereg zdarzeń, spowodowały, że mogliście faktycznie tak pomyśleć. Swoją drogą, wielu z was pokazało, jak bardzo czekacie na powrót Vito i jak mocno za nim tęsknicie. Może to będzie jakiś znak dla niego, aby faktycznie powrócić i nagrywać treści takie, jakie jeszcze były przed jego błędną ścieżką YouTube'owej kariery.
Więc jak sami słyszeliście, Vito po prostu już nie nagrywa. Jednakże w takim razie kim jest Nubcio? No wychodzi na to, że jest to raczej anonimowy twórca, który poprzez modulator na swoich filmach chce pozostać anonimowym. Jednak jeśli macie więcej informacji odnośnie tego tematu, bądź innych, odsyłajcie je na mojego maila, którego teraz widzicie i macie w opisie, czy też na mój serwer Discord, do którego link macie w opisie. Tam wpadajcie, bo wystartowała tam nowa strefa dla reporterów, przez którą macie szansę pojawić się na filmie. A jako taki bonus dla was przygotowałem również temat Jawora, czyli jednego z najpopularniejszych polskich youtuberów. Patrzcie na to, patrzcie na jego nowy film i miniaturkę, a patrzcie teraz na miniaturkę MrBeasta. Dajcie znać, czy jest to inspiracja, czy po prostu podwalenie, bo według mnie jest to 1 do 1, no wiadomo, może nie 1 do 1, ale mocna inspiracja, która mnie zdziwiła, bo Jawor nigdy z takowych inspiracji nie był kojarzony, jeśli chodzi o takie naprawdę widoczne. A dla osób, które oglądają do końca, jeszcze szybka informacja, bo mamy oficjalne informacje od Netflixa na temat drugiego sezonu Squid Game, który to, uwaga, zobaczymy już w tym roku, więc to by było na tyle z dzisiejszych newsów. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeśli tak, to zostaw suba, lajka, komentarz i co? Widzimy się za niedługo.